Witamy Państwa serdecznie. Przez kilkadziesiąt minut postaramy się przybliżyć Państwu czasy, kiedy Krotoszyn powstawał. Czasy odległe od nas o 600 lat, ponieważ w przyszłym roku, jak większość pewnie z Państwa wie, nasze miasto będzie obchodzić 600-lecie swojego powstania, 600-lecie istnienia. Od razu zaznaczam, że dzisiaj nie będzie ciężkozbrojnych walk. To sobie zostawiamy na Krotofest, na który zapraszamy już dzisiaj. Odbędzie się on w parku za 2 tygodnie. Natomiast dzisiaj skupimy się na pojedynkach, no i spróbujemy Państwa, szczególnie tą młodszą część Państwa, wciągnąć do zabawy.
Najpierw jednak część dydaktyczno-wychowawczo-edukacyjna, czyli będę truł i będę gadał przez chwilę o tym, co kto z nas reprezentuje i co ma na sobie, bo taką mamy zasadę, że najpierw wyjaśniamy, jak wyglądały stroje, wyposażenie, uzbrojenie 600 lat temu, a potem dopiero przystępujemy do rzeczy mniej gadanych. Więc zaczniemy od stroju, zaczniemy od pań, bo tak wypada. Panie poprosimy na środek. 600 lat temu, bo na przełomie XIV i XV wieku mieszkanki Krotoszyna mogły ubierać się w ten sposób. Mamy tutaj dwie wersje pań. Pas owijany to też pokazuje, że już na pewno troszkę bogatszy był ten człowiek. Chłopski zadek standardowo, ale pan już nie pozuje, ma jednokolorowy. Nie wiem, czy dodał, bo zakładałem raz.
Katastrofa.
Więcej.
Śmiało!
Dobra, dobra, zostaw go, nie przewracaj, bo się pobrudzi żart.
A jutro do kościoła jak pójdę?
W ogóle zero oporu. Katastrofa.
Ten, na trybie.
Gotów?
Gotów?
Gotów.
Poczynajcie! To samo. Nadzieja. Daj coś podpowiem.
Jakąś technikę.
Oddasz i świnie, i w ogóle i żonę na noc.
Żonę!
To wszystko przez ciebie, bo chrzcisz Łżesz jak pies!
A to po co dwie świnie oddajesz?
Ja tylko zero i kości za kłamcą!
Ej, co to ma być? No, gościu, no, powiedziałem.
No ale jak?
Piesku, no, piesku.
Nie wiesz, że się nie chrzci piwa, nie kłamie się.
Ej, no to!
To ja! Kolejny! Dramat, dramat. Kuzyn kuzyna, matki ciotki. Go chciał bronić, ale...
Ty, stary!
Co?
Co ty robisz? Matko! Nie rób, nie dotykaj!
No ale...
Co w ogóle, co ty robisz?
No, rok! Ty jesteś martwy!
To jest mój brat!
Jak Twój brat?
Jakim prawem? Już tu dzisiaj grzyby, no ciąłeś to coś? Jak mogłeś? No nie zastanawiaj się, no wio stąd w ogóle! Jakim prawem?
A ty co tam chowasz?
A co byś chciał wiedzieć? Nie twoja sprawa. Zabiłeś mi brata i co, chciałbyś coś zobaczyć? Idę z takim naprawdę.
To jest jakiś dramat. W ogóle to mi się wszystko nie układa.
Dlaczego? No kultura to ci się... Na pewno?
Co to zrobiłeś? Zabiłeś moją ciotkę? Przecież to jest niewinna niewiasta.
Nie bój się.
Nie, bo widownia mi chodzi.
O, ta widownia dojdzie nowa.
Zawsze działa, tak jak zawsze braci Lumière.